Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy 2 styczeń 2023 rok. Wczoraj ta rodzina się obleciała. To jest rodzina po reinwazji, gdzie bardzo długo występowało czerwienie. No i było bardzo, bardzo dużo warozy. Jedyny taki ul w mojej pasiece. Dzisiaj jest przyjemnie. Słabieńki tylko wiaterek. Także pogoda fajna, ale na tą chwilę troszkę się przychmurzyło i pszczółki się z oblotów pochowały do uli. Teraz muszę, proszę Państwa, niestety to gniazdo, tą rodzinę przepatrzyć, czy nie ma zbytnio wyjedzonych ramek z czerwiem w centrum gniazda. Centrum gniazda jest tu, gdzie wylotek z boku. Ja nigdy, gdy projektowałem te ule, ze względu na małą ramkę, tak projektował, żeby centrum gniazda umieszczać z boku. Tu chodzi, żeby pszczoły miały jak najdłuższą drogę pokarmową. Jeszcze prowadzę to wszystko na krótkiej komórce. Mniej pokarmu w ramkach, bo uliczki wąższe, to i ramki cieńsze. Zobaczymy, co tych pszczółek zostało. No, ramki mają bardzo mocno zapełnione. Także prawdopodobnie tymi zapasami, co ona ma, mogę obdarzyć inną rodzinę. O, niedużo tych pszczółek zostało. Jednak waroza, proszę Państwa, zrobiła swoje. O, i proszę popatrzeć, dalej rodzina czerwi. Mimo że jest ul schłodzony, no i ten czerw zaraz będę musiał zlikwidować.
Dalej rodzina czerwi. Proszę. Choć jest ich niedużo. Ramki zaniesione jajkami. O, na trzech ramek czerwiu. Proszę Państwa, to jest bardzo niewesoła sytuacja. Niespotykana. Zaraz tu musimy sytuację tej rodzinie polepszyć. Jedną ramkę osłonową damy z tej strony. To niestety, proszę Państwa, najlepszym zabiegiem jest wycięcie tego czerwia. Ani się nie będę, proszę Państwa, z nimi cackał. Ta rodzina jest w stanie się przy tym czerwiu zajechać, niestety. Jak? A. Proszę Państwa, tak szczepujemy pszczółki. Ta ramka będzie usunięta. Ta ramka będzie usunięta. Ta też będzie usunięta. Także już dwie ramki z czerwiem odchodzą. No niestety, proszę Państwa, czasem i o tej porze trzeba w gnieździe zrobić porządek. Nie pomogło, proszę Państwa, ochłodzenie gniazda. Tu jest matka. Nie pomogło wychłodzenie gniazda.
O. Tak, matka elegancko spadła mi na plaster. Idzie do gniazda. Idzie do gniazda matka. Proszę Państwa, i tej rodzinie będę musiał zaaplikować. Tej rodzinie będę musiał zaaplikować butelki z ciepłą wodą. No niestety tu jeszcze muszę jeden plaster na kłąb dołożyć. O, tu mam plaster, który dołożę na kłąb, tylko z wyciętym czerwiem. Tak ciężko, proszę Państwa, zmusić matkę do zaprzestania czerwienia. O. I teraz mają dwie puste ramki na uwiązanie kłębu. Nie wiem, czy jeszcze im nie dołożę jednej, zobaczę. Tak, jeszcze im dwie, kurczę. To jest dość podjedzona ramka. No nie wiem, jak zdecydować, proszę Państwa, ale można im dać. Tylko że ten czerw musi być usunięty. Niestety. O. Lepiej rozmieścimy te ramki, to jest ważne. Także 2 styczeń i taka operacja musi być zrobiona w tej rodzinie. Proszę Państwa, innego wyjścia nie ma. Innej rady nie ma. No co tu zrobić? Dać tą ramkę czy nie dać? No jednak nie dam tej ramki. Proszę Państwa, nie dam tej ramki.
Mają dwie ramki, to cholera jasna. Pasuje dać to, żeby... Albo nie, dam i tyle. Czy przyjdzie 25 stopni mrozu, czy one wytrzymają na pełnych plastrach. No, na dwóch ramkach raz, dwa, trzy. Trzy uliczki to jest 1, 2, 3, 3 centymetry i 5 na 8 centymetrach kule zawiążą. Może wytrzymają. Tak, proszę Państwa, dwa plastry pustawe, a reszta jest pełna. No i tak, proszę Państwa, sytuacja. Tyle zostało z rodziny. Po mocnym kontakcie z warozą jest nadzieja, że ta rodzina do wiosny dociągnie. Proszę Państwa, i tym przykrym ujęciem serdecznie się z Państwem żegnam.